Dobry wieczór Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej po elektryzujących, przynajmniej w zapowiedziach, derbach Lubelszczyzny. Przedstawiam trenera zespołu gości, pan Tomasz Bednaruk, trenera gospodarzy, pan Robert Góralczyk i proszę o analizę meczu trenera naszych gości.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałbym pogratulować tutaj trenerowi gospodarzy zwycięstwa. Uważam, że gospodarze musieli się mocno napracować dzisiaj, żeby zdobyć trzy punkty. My czujemy, powiem szczerze, lekki niedosyt, niedosyt, bo mieliśmy plan na to spotkanie i, i go realizowaliśmy nawet przy niekorzystnym wyniku. I byliśmy groźni, byliśmy w grze i troszeczkę mi, troszeczkę żałujemy tego, że te nasze ostatnie podania były niedokładne, była troszeczkę zła decyzja i tu gdzieś niektóre nasze akcje skończyły się dosyć szybko, a zapowiadały się dosyć ciekawie. Bramkę straciliśmy po momencie dekoncentracji, dosłownie gapiostwa. Takich bramek nie powinno się tracić na tym poziomie. Mam no to dużo, duże pretensje do zawodników. I, I ta bramka bolała, bo pracowaliśmy mocno w tym spotkaniu. Nic. Od poniedziałku zaczniemy już pracę nad kolejnym spotkaniem. Przygotujemy się do, do niego należycie. Dużo rzeczy jest do poprawy, do, do pracy, ale, ale postaramy się w kolejnym meczu zagrać za trzy punkty. Dziękuję bardzo.
Tak jak to najczęściej bywa w trzecioligowych meczach, szczególnie tutaj na arenie, każdy mecz naprawdę wymaga ogrom sił, zaangażowania i tak jak zgadzam się tu z trenerem, że gdzieś tam naprawdę włożyli w to ogrom i, i tak jak i w naszym przypadku, tak i w ich często właśnie zawodziło gdzieś tam te ostatnie, znaczy może nawet nie, nie że ostatnie, ale takie, które już na pewno otwierało grę, także tak to wygląda. Strzeliliśmy bramkę, być może gdyby udało się wykorzystać którąś z kolejnych sytuacji, potencjalnie już się gdzieś tam tworzących, mecz wyglądałby trochę inaczej, natomiast tak do samego końca, w momencie kiedy naprawdę w ostatnich dwudziestu minutach Avia z ogromną determinacją i, i pomysłem dążyła do tego, żeby, żeby jeszcze odwrócić losy tego spotkania, ale potrafiliśmy to udźwignąć, przeciwdziałać temu i w zasadzie można powiedzieć, no nie dopuściliśmy do jakiejś takiej stuprocentowej sytuacji dla, dla przeciwników, no bo tak jak trener powiedział, być może zawodziło gdzieś tam te ostatnie podanie, albo my właśnie tak potrafiliśmy temu Przeciwdziałać. Także cieszymy się. Ostatnio mówiłem, że jesteśmy po pierwszym meczu, przed nami szesnaście. Dzisiaj jesteśmy po drugim, na razie z kompletem punktów, przed nami piętnaście. Nie myślimy o tych y, gdzieś tam dalszych, najważniejsze jest najbliższe wyjazdowy mecz na e, Sole Oświęcim i już teraz powolutku zaczynamy o tym myśleć, bo wiadomo, że punkty musimy gromadzić i, i gdzieś tam tak, żeby nas zbliżały do tego celu, który jest oczywisty. Dziękuję bardzo.